Doszły nas słuchy, że Bartek Kubicki mówi na siebie tatuś.
Tatuś dzisiaj ci postawi troszkę jedzenia.
Co my o tym myślimy?
Serio?
Serio? No, Maciuś jest tatą, tak?
Wiesz, jak my się odnośnie tego czujemy?
Okay, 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 okay.
Nawet my tego nie usłyszeliśmy.
Na koniec dnia jest tylko jedna ekipa, która wprowadza wave, wiecie, o co chodzi. A inni z niego korzystają i to jest jakby okej, bo inspiracje są w porządku.
Powiem wam, jak się czuję. Na jakimś etapie po prostu trzeba akceptować to, że ludzie będą troszeczkę czerpać, nie? Pojedyncze rzeczy i to jest okej jakby. Niech świecą.
Fajnie, że możemy inspirować innych do tworzenia treści, bym powiedział.
Ja, ja...
Mniejszych twórców, prawda?
Nie, może nie mniejszych twórców.
Mniej kreatywnych może?
Fajnie, że możemy inspirować.
O!
Chciałem tutaj zamknął ten temat i niech sobie dopowiedzą resztę po prostu. Mniej wypowiedziane ma więcej znaczenia.
Ale super, że tworzycie, super, że działacie, super, że macie też pomysły, że skądś je bierzecie i mówicie, o, nie można odmówić gustu do inspiracji.
Ja uważam, że, że masakra.
Że o jednego tatusia za dużo, co?
Że już o dwóch tatusiów zdecydowanie jest za dużo w polskim internecie. Moimi tatusiami.
No ale ja rezygnuję w ogóle chyba z tego miana niedługo.
Idę stąd.
Bo jak już wiesz, kradną ci to, to, to jest ten moment, w którym niech sobie wezmą, to sobie znajdziesz coś nowego zaraz.
To niech wezmą nawet. Słuchaj.
My już mamy coś nowego nawet.
To nie jest o tym, że ja sobie znajduję coś nowego, to jest po prostu to, jak jestem.
My nie szukamy czegoś nowego, to po prostu przychodzi, a ktoś musi znaleźć, żeby to mieć.
Nas znajduje.
Po prostu my tacy jesteśmy, bro.